Złocienieckie klimaty przedstawiają Noc Kupały, spotkanie z piosenką turystyczną, koncert kameralny, Zero Waste, święto drugiej Brygady Zmechanizowanej, święto Drawy. Nad Drawą zorganizowana została impreza z okazji Nocy Kupały.
Atrakcji sporo, jak widać organizatorzy się postarali, są dmuchane zamki, są część, jest część gastronomiczna, a Złocieniecki Ośrodek Kultury wspomaga ich dzisiaj częścią artystyczną, czyli spektaklem pod tytułem Noc Kupała, Noc Kupały, przygotowaną przez panią Dzitkę Harańczyk i zespoły taneczne, grupy taneczne oraz działaniami typowo związanymi z Nocą Świętojańską, czyli tutaj dziewczyny z Ukrainy wspomagają nas i pleciemy wianki. Jest też akcja charytatywna. Dziewczyny z, ze Stowarzyszenia Perfect Squad zorganizowały e, zbiórkę dla Neli Cywińskiej. E, no i prężnie działają, sprzedają ciasta, plotą kolorowe warkoczyki, no i jak zwykle nie zabrakło maratonu zumby.
Zabawa jest najważniejsza, a przez zabawę możemy zdobyć to, co jest tutaj najważniejsze, czyli zdobyć fundusze na pomoc rodzicom i małej Nelly.
W sumie sto dwadzieścia minut przygotowanej muzyki do tańca, taniec zumba fitness.
A jak bawili się uczestnicy?
Bawi się świetnie, pogoda dopisała, towarzystwo jest rewelacyjne, zabawa jest świetna, przednia.
To wydarzenie z cyklu Tylko nocy będzie mało. Na Wyspie Ostrów już po raz dziewiąty odbyło się spotkanie z piosenką turystyczną. Jaka jest idea tego wydarzenia?
Pomysł na to był taki, żeby pokazać tym ludziom, wszystkim, którzy kochają tą muzykę, te klimaty, ten piękno naszej złocienieckiej ziemi. Bo mamy się czym pochwalić właśnie tymi naszymi terenami pięknymi.
A co jest najważniejsze w trakcie tej imprezy?
E, atmosfera, wypoczynek, e, ta magia tego pobytu tutaj.
Żebyśmy ze sobą posiedzieli, wyluzowali się, tak? Odpoczęli od tej polityki, posłuchali pięknych dźwięków, bo naprawdę zestaw artystów jest świetny. I byli ze sobą, bo to chodzi o to, żeby to było wspólne bytowanie, tak? Bo to, te koncerty jak się skończą, to nie znaczy, że jest koniec danego dnia imprezy, siadamy przy ogniskach, gramy.
Spotkanie z piosenką turystyczną to dla wszystkich miłośników takich wydarzeń naturalna droga. W Złocienieckim Kościele odbył się wyjątkowy koncert muzyki kameralnej.
Pod tytułem Minimal Music. Solistą koncertu będzie Jakub Kościuszko, gitarzysta. Akompaniować będzie mu Baltic Neopolis Quartet w składzie Karolina Chyla-Wybraniec, Monika Sawczuk, Grzegorz Sadowski oraz Tomasz Szczęsny. Jest to wyjątkowy koncert.
który zaprezentuje nam wielkie emocje w małej formie, ponieważ muzyka będzie intymna, natomiast w małym kameralnym składzie. Natomiast zakres emocji, który zaprezentują nasi wspaniali artyści, będzie ogromny.
Koncert muzyki kameralnej w naszym kościele po prostu boskie wykonanie. W Nowym Worowie miała miejsce ważna ekologiczna inicjatywa.
Zorganizowałyśmy już drugą edycję plenerowej imprezy Wiejskie Zero Waste dwa. Impreza plenerowa, podczas której możemy się spotkać wszyscy razem. Zauważyłyśmy, że bardzo dużo rzeczy się marnuje, zostaje wyrzucanych, a dzięki naszej imprezie, dzięki pchlemu targowi możemy po prostu wymieniać się rzeczami, które nam już nie są potrzebne, a innym jeszcze posłużą.
Mieszkańcy zaangażowali się w to wydarzenie.
Pomagam dziewczynom, córkom, szyję, szyję torby, szyję woreczki różnego rodzaju, takie na owoce do sklepu, żeby nie kupować foliowych, o takie o rzeczy.
Promocja imprezy zadziałała.
A przyjechałem zobaczyć na festyn, czytałem afisz, że impreza w Worowie i trzeba zobaczyć, co się tu dzieje. I przy okazji dostałem od pani Krawcowej torbę na zakupy, torbę na owoce.
Piękna inicjatywa, bo ważne, żeby nie śmiecić przykładem. Żołnierze z naszej jednostki uroczyście obchodzili swoje święto.
W dniu dzisiejszym druga Brygada Zmechanizowana Legionów imieniem Marszałka Józefa Piłsudskiego ma swoje święto. Jak co roku świętujemy wspólnie z żołnierzami, z zaproszonymi gośćmi.
Cieszymy się, że możemy być tutaj wzajemnie, możemy się wspierać, no i tworzyć zarówno te dobre chwile, też uczestniczyć w tych chwilach trudnych.
Święto nie zakończyło się na części oficjalnej.
Między innymi będzie piknik zorganizowany, bo wychodzimy do społeczeństwa właśnie, żeby się pokazać, że realizujemy tutaj swoje zadania, że brygada jest w Złocieńcu.
Można się zrelaksować, zjeść grochówkę, upiec sobie kiełbasę. Jest plac zabaw dla dzieci, tam dzieci mogą, że tak powiem, no, realizować się, skakać, dokazywać, cieszyć się z wakacji i cieszyć się z wolnego czasu. No ale również przygotowaliśmy całą gamę, szereg występów artystycznych, zarówno artyści tutaj z Złocienieckiego Domu Kultury, jak i z klubu brygadowego zaprezentowali się.
Fajne stoiska są i chcemy popatrzeć, trochę pobawić się.
Na festynie każdy mógł znaleźć coś dla siebie.
Syn, jak widać tutaj, o, szaleje przy wozie.
patrolowym saperów. No fajna, fajny festyn, dużo atrakcji dla dzieci szczególnie. To i dorośli też mogą sobie coś tam zawsze obejrzeć, popatrzeć.
Wydarzenie było magnesem dla poszukiwaczy historii. Co konkretnie ich sprowadziło?
Podziwianie tutaj święta żołnierskiego, podziwianie tej starej architektury, tego wybitnego, wyjątkowego obiektu, chyba w Polsce drugiego takiego nie ma.
Kominy, budynki, no i zachowanie tego wszystkiego w tak pięknym stanie w tej chwili, także no naprawdę, że tak powiem, cieszy oko.
Bardzo udane żołnierzy i mieszkańców wspólne manewry. Punktem kulminacyjnym wakacji w naszej gminie jest niewątpliwie Święto Drawy.
Przychodzą ludzie, organizacje, instytucje, e, osoby indywidualne, osoby, które są z Ukrainy. Każdy chce coś dać, każdy chce pokazać, każdy chce e, uśmiechnąć się, każdy chce w jakiś sposób nawiązać interakcję, chce, chce po prostu być ze sobą. I to, i to jest chyba tutaj w tym wszystkim najważniejsze, żeby, e, żeby miło spędzać czas i żeby się takimi chwilami delektować.
Tegoroczna edycja była powrotem do tradycji.
Po trzech latach praktycznie przerwy wracamy do ulubionej formy świętowania w naszym mieście, czyli korowód, barwny korowód, w którym idziemy z różnymi organizacjami, z różnymi osobami prywatnymi, które chcą się przebrać, które chcą powitać Królową Drawę, które chcą świętować i cieszyć się naszym złocienieckim świętem.
Żeby zobaczyć uśmiechy innych, żeby samemu się uśmiechać, żeby się pobawić.
Na imprezie nie mogło zabraknąć Królowej Drawy, która przepływa przez wiele miast. Które ukochała najbardziej?
Oczywiście Złocieniec. Piękne uśmiechy tych mieszkańców, dzieci, które witają, przytulają się, jest po prostu to bardzo, bardzo cudowne.
Święto Drawy to wydarzenie, z którego wszyscy możemy czerpać. Dziękujemy, że byliście z nami w złocienieckich klimatach. Tegoroczne wakacje mijają pod hasłem wspaniałej zabawy i tak wyczekiwanych spotkań. Ładujcie swoje akumulatory i do zobaczenia na imprezowym i turystycznym szlaku.